Moi drodzy, taka informacja, bo ja wiem, że oglądają mnie również pszczelarze. Pojawił się już kalendarz Pszczelarza Polskiego 2026 Humana Divinis. Kto zna tę publikację, to wie, że kiedyś artykuły pisał tutaj ksiądz Eugeniusz. Znawca apiterapii, znawca pszczelarstwa, naprawdę rewelacyjny człowiek. Poznałem go, bo kiedyś tutaj z towarem przyjechali do nas. No niestety już nie ma go wśród nas, już nie żyje. Ale panie, które tam z nim jakby pracowały w wydawnictwie, tak, pani Stefania i pani Maria, jeżeli pamiętam dobrze, przejęły, że tak powiem, schedę i od 2 lat już pojawia się jakby bez udziału księdza Eugeniusza ten kalendarz rewelacyjny. Pokażę Wam, pozwolę sobie pokazać tutaj tak do kamerki spis treści, żebyście wiedzieli, co jest. Jedna strona. Tu możecie sobie zapauzować film, druga strona. Bardzo fajne. I ja Wam powiem, że jeżeli chodzi właśnie o miody, o apiterapię i tak dalej, to są tutaj bardzo ciekawe rzeczy, nie tylko dla pszczelarzy. Więc jeżeli generalnie interesują Was produkty pszczele, spożywanie i tak dalej, biwista.pl, polecamy, jest dostępny, wystawiony na Allegro, także gdyby co, zapraszam do zakupów.